Hejka widzowie, w dzisiejszym odcinku to jest część druga budowania domku. Więc muszę sobie robić tutaj szybę, w sensie taki dach. Okej, dobra, mam szybę. To mi na 100% po prostu nie starczy. Więc zdobędę sobie trochę piasku. O, tak można wyjść, dobrze. Nie wiem, czy dobrze, ale nieważne. To są trzy szkła. A ile potrzebuję w ogóle szybek jeszcze? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ech. W takim razie muszę zebrać 9 piasku, 9 bloków piasku. A tu czemu to jest krzywo? Ej, bo to jest krzywo. Tutaj to zabiorę, ok. Teraz do piecyka. Tyle na pewno nie starczy, ale to przecież nic. Zastanawiam się, gdzie dać te drzwi. Chyba że sobie zrobię meble jakieś. Bo czemu nie? Zrobię sobie meble. Zrobię... Wiem. <clears throat> Wiem, co zrobić. Tutaj. Tutaj. A jednak nie, pomyłka. Chciałam zrobić szafę i żeby tam były skrzynki, ale jednak nie. Nieważne. Kilofem, bo czemu nie? Okej. To by była taka szafa. No i to w sumie nie jest niemożliwe. Ej, jest jakiś nowy dźwięk. A nie, nieważne. Co to był w takim razie za dźwięk? Nieważne, może to w prawdziwym życiu. Potrzebuję skrzynki, potrzebuję, ale nie wiem, czy jakąkolwiek skrzynkę zdobędę, więc nieważne. Okej, 16. Ej, drzwi zostawiłem otwarte.
Oj, a dobra, na razie nie ma żadnych potworów. Nie mam też węgla. Chociaż wiem, jak zrobić węgiel bez używania... Jak to się nazywa? No. Bez wchodzenia do kopalni. Wiem, jak zrobić węgiel drzewny. Tylko najpierw idę spać. Więc ten odcinek będzie trwał jakieś 10 minutek, bo w sumie to już skończyłam ten dom. Ale ja nie chcę tego odcinka tak szybko kończyć. Ej, tam jest Enderman. <clears throat> Dobra, jak coś, to się pod schodami schowam. Ej, dwa Endermany, dobrze. Przepraszam, Endermanie, co ty robisz w moim domku? Dobra. Idę zaatakować drugiego. O! Hej! Ała, okej. Co? Kiedyś mi się to uda. Co? Nieważne, one już nie powinny być agresywne, bo już mnie jeden zabił. Nie, jeden nadal jest agresywny. A, to ten, który jeszcze mnie nie zabił. Dobra. <clears throat> Skąd ja mam tyle książek? Aha, bo tu była wioska. Dobra, już zapomniałam. <laughs> Jeden nadal jest chyba agresywny. Tak mi się wydaje. To nie ten. Ale... O, nie ma perełki. Szkoda. Dobra, ale może jakąś... Zrobię jeszcze ścieżkę czy coś? Na przykład, nie wiem. Takie coś, że tu jest ścieżka prowadząca gdzieś, na przykład do wioski.
Ej, gdzie była wioska? Pięknie, zgubiłam się. To będzie prowadziło do siana. Ścieżka prowadząca do siana, na które można wskoczyć. Nieźle. Co jeszcze mogę? Czy mogę zrobić trapdory postawić? <clears throat> Tylko sobie najpierw jakieś drzewo zetnę. No i po prostu no. Wiem, widzowie, że to jest mega głupie, żeby robić odcinek, jak się szyby dokańcza i walczy się z endermanami, ale... No ale po prostu no. I tak muszę... I tak przecież muszę nagrać odcinek na moim głównym kanale. Ej, tylko 4? Ej, to nie miało być tak. <clears throat> A to też nie ma latać, no. Dobra, już może być tak. To jest 6. To ja po prostu zablokuję tak, o. No i jest już ładnie. Ten też nie dał perełki. <clears throat> Dobra, może jeszcze jakąś skrzynię stworzę. Tylko że do stworzenia skrzyni potrzeba drewna. No kto by mógł zgadnąć, do stworzenia skrzyni potrzeba desek. Wow, nikt tego nie wiedział, dopóki ja tego nie powiedziałam. Ej, ja nie mam? A nie, dobra, przewidziałam się, to tylko książki. Nie no, świetnie. Ścieżka prowadząca do siana. Ta owca może tutaj sobie iść. A, tu. No i skrzynia. Mogę ją dać do szafy na przykład.
Fajnie. Mam skrzynię w szafie. Tu sobie dam moje wszystkie takie jakby narzędzia. Na przykład to, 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 zbrojkę też, to, to, no. No i już. No więc dzięki za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich moich widzów, wszystkich moich subskrybentów oraz wszystkie osoby, które zostawiły łapkę w górę. Pa!